Hejka kochani, ja jestem Julka, dzisiaj ze mną Kinia. I dzisiaj zamienimy się kosmetyczkami, ponieważ ja, jak jeszcze mieszkałam w Katowicach, to obserwowałam, Kinia ma dużo fajnych kosmetyków, <laughs> więc to też jest przyjemność, dlatego to też jest przyjemność dla mnie.
Trzeba było to wykorzystać.
Chcę zobaczyć, co Kinia ma, Kinia pewnie będzie chciała zobaczyć, co ja mam i po prostu sobie będziemy plotkować. I oczywiście wbijajcie do nas na Instagramie, na TikToczki i zamieniamy się, czyli oficjalne przekazanie. Proszę, to jest moja nowa kosmetyczka. To nie nowa, ale ja pamiętam, kiedy ją dostałaś.
Moja nie nowa kosmetyczka. I oj.
Mamy jedno lusterko, ponieważ ja w ogóle się nie maluję przy lusterkach, w sensie przy takich. Pewnie Kinia gdzieś tu ma jakieś takie małe lustereczko.
Tym na pewno, pewnie brudny obstawiam.
A, no to właśnie, no ja się przy takich maluję, ja lubię takie brudne. <laughs> Oczywiście tak, jeżeli chodzi o pędzelki, to pędzelki są nasze, zostawiamy sobie nasze.
Tak, to... Tak. I gąbeczki? Okej.
Myjcie swoje kosmetyki i pędzle, nie bierzcie z nas przykładu, my po prostu...
<laughs> No. No! Myjcie właśnie, bo takie sytuacje...
Jest. Ochyda. My po prostu dużo podróżujemy i cały czas się gdzieś przemieszczamy, dlatego nie ma wytłumaczenia na to. <laughs> Nie róbcie tak jak my.
Dlatego nie mamy wody i nie możemy myć swoich pędzelków. Ja chciałam powiedzieć, że jestem mega do dupy w malowaniu się. Ja mam swoje kosmetyki, ja się umiem nimi obsługiwać, więc to będzie śmieszne.
Ej, ale jest w ogóle taka teoria, że jak masz swoje kosmetyki, takie swoje ulubione albo jakieś dobrane, to jak dostaniesz kolejną jakąś rzecz, to nie umiesz się tym malować. Ja tak na przykład mam z kremami BB albo podkładami. To ja jak dostaję i się maluję, to mam wrażenie, że ten makijaż nie wygląda dobrze. <laughs> Naprawdę, ja nie wiem, co się dzieje. Ale też mam takie coś, że jak idę na przykład i mi jakaś makijażystka maluje, też się nie czuję dobrze.
Ja różnie, dlatego ja wolę zazwyczaj sama, ja się nauczyłam po prostu jak co pod każdym kosmetykiem.
A ty masz kurs. Ty zrobiłaś sobie kurs chyba, nie?
Tak, dwa nawet.
No.
Tylko że tak szczerze, czy ja coś z nich wyciągnęłam? Od razu mówię, ja nie umiem się malować, a w ogóle ja mam taką śmieszną twarz i to właśnie się dowiedziałam na jednym szkoleniu, dlatego że ja jak mam podkład i on na ręce jest git, a tutaj będę pomarańczowa i od razu mi na twarzy ciemnieje, jak kameleon.
Ej, ale na przykład teraz, tak jak wy sobie widzicie, mamy mega jasno i ja na przykład nie lubię się takim świetle malować.
Ja zawsze w cieniu.
No i ja lubię, jak jest właśnie ciemniej. Jeszcze tak czasem stoję dalej od światła, od lustra.
Dlatego ja nie rozumiem, jak ktoś się umie przy toaletkach malować.
Nie, nienawidzę.
Odpalają te wszystkie światełka, ja mam takie rzeczy, czuję, jakbym, nie wiem, za dużo widziała.
Nienawidzę tego. Za czasów naszych mam były takie kuleczki brązujące. I moja mama miała tego pełno.
Mhm.
Ja się tym jarałam, że ona takie rzeczy ma, więc ja tego nakładałam pełno, ale przez to, że się malowałam po ciemku, taką małą lampeczką, to tego nie było widać. I dopiero w szkole pamiętam, że mnie pani wzięła mnie po prostu na bok i mi powiedziała: Jula, ty jesteś pomarańczowa. Ja mówię, nie! Tak samo miałam z brwiami, że robiłam takie kwadratowe brwi.
O, to było modne. Ja nie umiałam ich robić na przykład, bo oni pomadą wszyscy robili i robili tak, takie ciemne i takie dosłownie od tego, no.
No. A ta pomada była taka zaschnięta.
Ale ładnie robili generalnie, tylko że też dużo osób robiło to takie właśnie ciemne, takie, że tylko nic nie było widać, tylko brwi wchodzą pierwsze, nie?
Ja jeszcze jak w ogóle byłam blondynką, bo ja naturalnie jestem blondynką i ja ciemne mam brwi i ciemne rzęsy, więc ja musiałam ciemniej robić te brwi, no bo mam takie naturalne.
Mhm.
To ja wyglądałam strasznie i bardzo źle wyglądałam. Ja wam wstawię zdjęcia. Ja nie rozumiem, dlaczego nikt mi wtedy nie powiedział, że ja źle wyglądam. Dobra, przejdźmy do zobaczenia, kto co ma w kosmetyczce. Ja się mega jaram, bo tak, kiedyś tego tuszu używałam, on jest fajny.
Tak, ja go lubię.
Ja ostrzegam od razu wszystkich, przynajmniej wobec, że ja mam po prostu naturalnie długie rzęsy, więc ja niezależnie jakim tuszem zrobię, to zazwyczaj one i tak są długie.
No. Ja włożę trzy, bo to są trzy moje faworyty.
A ten kojarzę.
Ten jest teraz mega takim viralem na TikToczku. To jest ten twój podkład.
Si, to jest korektor.
To jest korektor. Jezu, nie ma takie prestiżowe te kosmetyki.
No bo mi wtedy poleciła, nie?
Aha, się tym mi malowała wtedy?
Tak, i ona mi je poleciła, więc ja sobie stricte już nawet nie szukałam, tylko wzięłam po prostu, to też mi polecała. Coś się próbuję dobić, czy mi się wydaje?
To ja wtedy mówię do niej, weź ty pier... To nagrywacie? Co robicie?
Nie, tak po prostu stoimy sobie z kamerą.
Kiedy za mną moja zamiana kosmetyczek? Stałem pączka od Jutki dzisiaj. Ale jeszcze nie jadłem, więc nie wiem, czy dobra.
Dobra, coś potrzebujecie?
Nie.
No i widzicie, to tak wygląda. Twoja kosmetyczka wydaje mi się, że może mieć duży koszt, ale co jest fajne, co ja się cieszę, że będę mogła przetestować. Róż Rare Beauty go nie miałam. Ale dobrze ci się sprawdza? A teraz na przykład ja jestem faworytką, dostałam to w paczce PR-owej od Yves Saint Laurent.
Ja lubię, no.
O, od Mario masz? Jezu, ja chciałam mieć coś od Mario i cały czas mówiłam, że muszę coś kupić i nie kupowałam.
Mhm. To ja kocham ten bronzer. Czyli masz dwa róże. To jest pewnie suchy.
Tak. Tak, to są suche. Najpierw nakładam zawsze ten. Nie, mam jeszcze jeden, bo ja w ogóle bardzo lubię róże. Mam jeszcze taki.
O kurde, ten wygląda... Boże, ja będę naprawdę wyglądać jak clown.
Tu masz do brwi, fajnie.
Tak.
Ja też używałam z Afekta.
A teraz masz taki? Czy to jest?
Nie, to jest ten bronzer. Bronzer, ale ładnie pachnie czekoladką.
O kurde.
Do brwi to mam tą Mio.
Ten.
Kochane, jeżeli chcecie mieć brwi jak mur, to to.
Przetestujemy, no?
To jest krem BB, tak?
Tak.
A z tego...
I to sobie na co dzień nakładam. A ja na przykład takich rzeczy nie używam, cóż to?
Ja tym psikam w gąbce.
Czyli nie myjesz gąbeczki, tylko robisz...
Myję.
A ostatnio widziałam takiego TikToka właśnie, że bardzo dużo dziewczyn tak robi, że robi sobie tylko taki sobie wmawia, że jest umyta.
Wiesz, jak ja myję gąbeczkę? To jest taki tip.
Jak?
Wsadzacie do wody, delikatnie dajecie kremiku. W sensie ja nie wiem, czy tak można robić. Ja tak robię. Wsadzacie do mikrofalówki na 30 sekund i jak wyciągacie, to wszystko się ten i potem jeszcze raz przemywacie i już jest czyste.
Kurde, oj. To ja na przykład słyszałam, że gąbeczkę wsadzasz do poszewki do prania i wrzucasz normalnie do prania, albo jak masz takie olejki po prostu do ciała, to ja sobie na przykład z tymi olejkami, ja też nie wiem, czy tak można.
Tu mam. No.
Wtedy po prostu pod wodą i robisz olejkiem do ciała i to wszystko schodzi i ta gąbeczka nagle jest czysta.
Dużo osób. Ej, ale to jest ładna. Patrzcie, jakie ładne te.
Ładnie, bo ja to dostałam. Zestaw najlepszych tych, którzy oni wyprodukowali. Zrobili to raz unikatowo w zestawie, czy tam limitowane takie.
O co ty mówisz?
Ja użyłam stąd bronzera i rozświetlacza, bo tak.
No widzę. Ale róże też mają bardzo ładne. Mi się teraz bardzo podobają takie.
Tak, ale ja róż lubię ten, co ja mam.
Narsa.
Tak. Ten jest bardzo...
I ona ma same takie premium te rzeczy.
On jest bardzo fajny, ja go bardzo lubię.
Dobra, ja przetestuję.
Dobra, to jeszcze masz, kochana. Tu masz jakiś korektor?
Tak, to jest korektor z serum.
Pewnie coś jest do brwi.
To jest tak, tym robię kreski. Tutaj mam do brwi, jak nie mam henny, a to jest do piegów, ponieważ nie opalam się i nie jestem na słońcu, to moje piegi maleją, więc chcę ich mieć więcej, więc sobie dokładam.
Ale to dużo chyba dziewczyn. A ciekawe, jakbym wyglądała w piegach. Bo ja nie robiłam nigdy, ja nie umiem, a dziewczyny bardzo ładnie wyglądają.
A tym robię brwi, czyli ja sobie robię tak, najpierw zaczynam od brwi, możesz robić już jakby swój makijaż.
Ty zaczynasz od brwi?
Tak, robisz twój makijaż tylko z moimi kosmetykami.
Okej. Tu masz jeszcze fajny tusz, ja zawsze robię górę rzęs, a to robię dół.
A czemu?
A nie wiem, tak się nauczyłam, nie wiem, w sumie nie mam zasady. Tak się po prostu zrobiłam raz i potem tak się tego trzymałam. To jest szminka, bardzo lubię te szminki, polecam, bo jak one zaschną, to możesz robić wszystko, no.
Tu masz jeszcze... Nie zajdą.
To trzyma się jak nie wiem co, nie?
Dobra, to trzeba to przetestować.
Ja na przykład zawsze sobie włosy biorę. Dobra, let's go, kazałam.
Na gąbeczku zrobić, to robimy, nie?
Czyli ty zaczynasz od jakby kremiku, ale potem idziesz na podkład.
Kremiku. Tak, na krem BB ten.
Nie zaczynasz od brwi?
Ja nie umiem w brwi w ogóle, ja sobie tylko je na mydełko sobie robię, ale ja totalnie nie umiem w brwi. Ja uważam, że ja w ogóle nie umiem w makijaż. Ja się tak jak nauczyłam, to tak sobie robię.
Nie, no to właśnie ja robię na mydełko, bo mi się najbardziej trzyma i jeszcze ja lubię tak sobie palcem tak. W takim razie ja przejdę po prostu na ten krem.
Masz taki i masz taki kremik jeszcze jak chcesz, a to jest krem BB.
Nie, to ja przejdę już na krem BB. Inaczej nakładasz, ja sobie robię takie kropki.
Ale to właśnie też już chyba zależy od człowieka, bo też nieraz widzę, że ktoś robi kropki, ja na przykład zawsze gąbką.
I... Ej, ładnie wygląda ten krem.
No ja go lubię, ja go codziennie używam.
Ale jest taki jeden krem, co generalnie jest zielony, ale jak go użyjesz...
Też go mam generalnie w domu gdzieś.
Ona wszystko ma.
Taki kremik, tak, bo to jest doktor, chodzi ci o te, doktor coś takiego, no.
Wiesz, o jaki mi chodzi? Doktor Jar? No, ale sprawdza ci się, bo ja właśnie myślałam nad nim, czy go nie kupić na zasadzie, że nie wiem, idę na trening czy coś i chcę, żeby delikatnie mi było, no.
Spoko. Tak. On jest fajny. Tak, i tak sobie robisz tylko dosłownie kremem, luz, on jest super, ja go bardzo lubię.
Jestem mega ciekawa tego korektoru, tego Too Faced, bo ja chciałam to kiedyś kupić, ale mi było szkoda trochę pieniędzy, bo ja nie lubię, jak są takie duże opakowania, bo ja się boję, że tego nigdy nie wykorzystam.
No,
Dobra, czyli ty jak nakładasz bronzer, to ten, tak?
Mhm, bardzo go lubię, polecam.
Generalnie by Mario. Mario jest makijażystą Kim Kardashian.
To mi mama pokazała. Serio?
No, ale widać, że go lubisz, bo już go prawie nie ma.
No, ja go kocham, mi go mama pokazała i od niej właśnie testowałam i potem sobie czaiłam się na niego, żeby go kupić.
Czyli ty się czaisz.
Tak, no. No bo ja nie mam tak, że wiesz, kosmetyki są drogie generalnie.
Ja generalnie mam... No, drogie, jestem zakupoholiczką, to się przyznaję.
Ja właśnie nie, ja bardzo nie lubię kupować czegoś dla siebie, wolę dla kogoś. I wiesz, ile ja miałam ten wyschnięty tusz i ja chyba z 3 miesiące się tym wyschniętym malowałam, a w końcu stwierdziłam, nie no kupię nowy, bo już normalnie nie mogę patrzeć na to, jak mi się rzęsy kleją.
A ja mam tak, że jestem zakupoholiczką i lubię kupować bardzo dużo rzeczy, ale jeżeli chodzi o takie wydatki niespodziewane, nie wiem, typu pralka bo ci się zepsuła i tak dalej, to mnie to stresuje.
O Boże.
A jak mam, wiesz, nie wiem, idę na przykład z koleżanką na kawę i na przykład, nie wiem, spodobał mi się sweter czy coś, no to nie mam problemu, żeby go kupić.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o takie większe wydatki, to wtedy mnie to stresuje.
To ja na przykład tą listę po prostu zrobioną sobie na przykład, że kiedyś chciałabym kupić właśnie na przykład ten, szkoda pieniędzy.
Na to też trzeba uważać, tak? Bo to chyba nie wolno tego aż tak dużo, tak?
No, już się nauczyłam, ale wiem, że moja mama kiedyś tak sobie właśnie zrobiła taką kreskę i potem była cała różowa, <laughs> ale tak słodko wyglądała, że ten...
A ja lubię dużo różu.
Dobra, będzie fajnie. Jest okej. To się uklepie, nie?
Generalnie mam takiego hejtera, który zawsze pod każdą moją rolką, moim zdjęciem i tak dalej pisze mi, że mam problem chyba ze <laughs> ciśnieniem, bo jestem ciągle czerwona. I ja w końcu napisałam...
A widziałam właśnie, że odpisałaś. Pamiętam.
Ten pan się nazywa Dariusz. Ja napisałam, Dariusz, to się nazywa róż. Ja lubię dużo różu, no. Kiedyś bardzo nie lubiłam, ja miałam taki love-hate z różem, a teraz bardzo lubię. Ja dam jeszcze ten.
Czy ty to tak po prostu dajesz?
Tak, jeszcze to tak... Ej, ale ja się cieszę, że masz tą od Benefitu, bo ja sobie chciałam przetestować, bo też widziałam, że oni mają miniaturki i chciałam przetestować właśnie róży, nie?
Kocham ludzi. Ja bardzo lubię od nich właśnie rozświetlacz. To jest mój ulubiony rozświetlacz.
A dobra, też ci dam.
Ej, właśnie, ty masz rozświetlacz?
Nie, bo ja używam tylko tego rozświetlacza.
O ja, to w ogóle nie będę się świecić dzisiaj.
Nie, bo zobaczysz. A jak dajesz rozświetlacz, to gdzie dajesz? Dajesz też na nos?
Daję sobie tu, daję sobie w oczka, tak, bo zawsze mi tutaj mówili, że to jest ten.
Tu?
No ale tak sobie zrobisz szminką, tutaj masz takie rozświetlone. Oczka tutaj w kąty i tutaj. Ale ja sobie jak robię Rozświetlaczem, to sobie robię palcem i wtedy sobie wklepuję i on się tak wtedy ładnie ci kącik świeci.
Ty kresek nie robisz.
Nie, bo ja uważam, tak jak mówię, że ja nie mam umiejętności za bardzo do malowania się.
Ale wiesz, że ja też na przykład nie umiem eyelinerem, ja umiem tylko kredką. Właśnie ta kredka jest fajna, bo ona jest taka mięciutka i ja robię sobie kreski tak, że biorę tak tu, przetrzymuję, tak delikatnie.
O Boże, nie, to ja miałam opadającą powiekę, byłoby krzywe dla mnie.
Ty masz w sumie tak, że ty tylko nakładasz różu, rozświetlacza, bronzera i na oczach masz tylko tusz, nic więcej.
Tuż.
I na brwiach też nic.
Na brwiach mam mydełko i ewentualnie mam to, co ci pokazywałam.
Mam tylko ten...
To.
Tu. Ej, fajne! Bo ja to generalnie już kończę, nie?
Ja generalnie to się trochę gubię. Dobra, to ja zaraz robimy róż.
Ale delikatnie.
Trochę się boję.
Delikatnie. Dobra, one są mocne, nie? Ale są ładne, są ładne. I one w ogóle, patrz, mają taki wzór na te telefony z klapką. Ładnie, ładnie ci jest w tym różu. Mi się podoba.
Ładny róż, no. Ale tego nie mam psychy. Dobra. To co to było, kochana?
Co? To są piegi.
A, mieliśmy zrobić piegi.
Dam ci tak malutko, żebyś tylko sobie to zrobiła.
Mhm.
I teraz tak wklep paluszkiem po tych.
A długo mam tak klepać, żeby to bardzo było ten?
Nie no, tak troszeczkę. Cute to jest!
Nie miałam nigdy piegów. Tak dziwnie chyba. Nie pasują mi chyba.
No bo... Nie, właśnie ci pasują.
Bo oni jeszcze tu robią. No ale nie wiesz, nie nawal mi tam 40, tylko tak spróbuję.
Nie podoba ci się. Ładnie to wygląda.
Prawie nie widzę różnicy tak szczerze. Ja nie umiem makijaż, ja to powtarzam prawie cały odcinek.
I teraz ja bym dała to, no nie, w oczko.
Oczko? Za mocno?
Nie, ładnie.
Okej.
Ja sobie czasem tak przyciągam jeszcze tu tak wyżej.
Dobra, spróbujemy.
Ej, ja jak maluję rzęsy, to mam otwartą buzię.
Nie gadasz? Ludzi, ale ja zawsze gadam. A, to ja nie.
To ty chcesz pójść do rzęs.
Ale patrz, ta zalotka jak ładnie robi ci rzęsy do góry.
Ale ty i tak masz takie mocno do góry, no.
No i tak mam długie, ale ona też jeszcze tak ładnie do góry je bierze.
Czyli ty na dolne te rzęski.
Robię ten drugi.
Ale fajny jest ten tusz i są. A ja go dam mamie.
Działasz jak moja mama, najpierw mi daje, a potem kurde ładne kupię sobie.
A jak ten ci się podoba?
Właśnie fajny jest, ale jeszcze patrzę, czy mi się nie pokleją rzęsy, ale chyba nie zamierzają.
Fajny, nie? Ej, ale ten na dolny też fajny. Ja kiedyś miałam taką fazę, że nie malowałam dolnych rzęs. Ej, dobra, no ja usta ja już.
No ja też już ten.
Przetestuję tą Inglota, bo to jest ta, tak? Tak. Uuu, ładny kolorek.
No teraz do wieczora ją masz, przykro mi.
Pasuje ci to.
Ej, mi te biegi teraz na przykład tak, tak no.
Podobają?
I ten róż. Ja muszę sobie jeszcze porobić zdjęcia i dać na listę kiedyś kup.
Dobra, to ja skończyłam.
Ej, stara podoba mi się. Tak inaczej niż ja.
Mi się podoba na przykład.
Podoba mi się, bo jest inaczej, inaczej no.
Jest taki delikatny. Dobra, kochani, zróbmy tak. Zrobimy sobie tutaj zdjęcia i Kinia wstawi u siebie na storce zdjęcia kosmetyków, które jej się sprawdziły moich.
Albo jeżeli już będę miała, to kanale nadawczym.
A ja wstawię storkę z Kini kosmetykami, które mi siadły. Dobra, kochani, tak się zamiana z powrotem do nas.
Dobra, zamiana z powrotem. Tak wyglądają nasze makijaże.
I wpadajcie do nas na Instagramy, tutaj się wam pojawiają i zobaczycie nasze faworyty. I dawajcie znać, czy chcecie więcej
We love you. Odcineczków.
odcineczków z Kinią. <laughs> Bye!